Ja to bym w jakąś Phasmophobię zagrał, kurwa.
O, ej, kurwa, Phasmophobię gramy?
Jest tu takich fajnych gierek. Zresztą to jest kozak, kurwa,
Luki.
Ej, bez kitu, fazmę
gierka.
Już, kurwa, pisz do tego Cinkrofa.
dawajcie.
Mi dał, no.
Ostatnio na Halloween z koleżanką grałem, to schowałem się w pokoju drzwiami, ruszałem i ona myślała, że kurwa duch.
Aha, to nieźle, nieźle.
Dobra, dzwonię do tego na Messengerze, kurwa.
To ty taki, kurwa, jesteś trochę bojdudek, co?
Jesteś boy dudek, mamo?
Nie, ale ona się bała, wiesz, ja ruszałem tymi drzwiami.
No to, aha, ona się bała, ty się chowałeś, to o co tu chodzi?
Ale mówię, że schowałem się w pokoju i zacząłem drzwiami ruszać, a ona z chłopakiem siedziała w domu i grali, myśleli, że ducha wykryli.
Dobra, pobieram.
Yeah, we can speak English, I don't mind if you want it.
Padło chuj.
Dobra, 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 dobra.
Yeah, sure, we can speak English.
Mam coś trudniejszego, mam coś trudniejszego.
Spoko.
A jak jest, kurwa, wieża w Pizie po angielsku?
Tower in pussy, kurwa. <laughs> Nie, nie wiem, jak się nazywa to po angielsku ta wieża, to jest już obiekt, wiesz.
<laughs>
To jest już
<laughs>
Nie mogę.
obiekt po prostu, który jest jakoś tam nazwany, prawda?
Jak jest pewny siebie po angielsku?
Ty, ale VYSOTZKY. Te update'y nowe do Phasmo.
Two times EU Masters.
CINKROF.
Kurwa, ale o pierwszej w nocy.
Kurwa.
Zmień kategorię, jest zmieniona.
Ty, postać mi dyszy, jak za długo biegam. To jest kurwa.
Tak, coś takiego wprowadzili.
<laughs> Ej, przysięgam, kurwa, zagrajcie w tego kosza, nie da się trafić.
Ty, ale spójrz na to, spójrz na to. Patrz, jak szybko teraz postać biega, jak się nie zmęczysz.
O kurwa, ona teraz biega, a nie tak się ten toczy.
Patrz. No.
Zajrzysz parę w drzwiach? O! Ja pierdolę, Luki. Jak tu już kurwa w lobby cię chcą przestraszyć.
Nie, trzeba czekać na tego.
Oj, no kurwa. Halo, słychać?
Tak, słychać, słychać.
Halo, słychać mnie?
O kurwa,
Kurwa,
Halo, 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 witam, witam, witam,
ja
ile oni sprzętu
Halo.
halo, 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 halo.
mają, dobra.
No wiem, że za głośno, przeczytaj Lukiole do 50, Cinkrofa 60, MAMMON.
Powiedz jeszcze raz.
<laughs> To przez przypadek, kurwa.
Widzisz?
No.
<laughs>
Okej, to trzeba zrobić i naciśnij sobie J, klawisz i tutaj masz coś takiego.
To przypadek, przysięgam, kurwa. Przysięgam.
No, to jest lepiej nic.
Dobra, William, jak on miał? William jak?
William coś tam, nie pamiętam.
Dawaj, wołaj kondona, to ja go kurwa namierzę tym miernikiem.
Tak.
Give
Give us a sign,
William Martin,
me a sign, give me a sign.
give us a sign, give us a sign, give us a sign.
hello. William, where are you? O, mam go, mam go.
Ty, coś jest.
William, hello.
Tu w kiblu jest.
Wodę odkręć, wodę odkręć. Będzie ciemna, to znaczy, że tu jest.
Dobra, kto ma ten Spirit Boxa? Że się gada z nim.
Daj mi go, bo ja tylko on chyba mnie słyszy.
Hello, William, give me a sign, give me a sign, William. Hello, William.
Książkę.
Dajcie mi go, dajcie mi go, dajcie mi Spirit Boxa, ja z nim pogadam.
Give me a sign.
Idźcie wszyscy do wozu, dajcie mi Spirit Boxa, wyrzuć coś, pod G się
Dobra.
No.
wyrzucę.
Kill me, kill me, kill me też może być, nie?
Kill me, kill me, kill me, kurwa, zajeb mnie, zajeb mnie, zajeb
Kill us, kill us.
William, give us a sign, William, give
mnie, kurwa.
Kill us.
us a sign, William, give us a sign.
William Martin, show yourself.
To jest.
O, safe. Dawaj hajs.
No w chuja leci ten William. Luz,
O,
Hello, William
luz.
to nie wiedziałem.
Martin.
Ty!
William Martin, give us a sign.
Ale dobry kurwa secik komputerowy.
Give us a sign. Give us a sign.
To dawaj, zawijamy do samochodu, będziesz miał kompa dobrego.
Ty, nie, nie, nie. Zaznaczyliście pod tego?
Ja zaznaczyłem to, co powiedziałeś.
Stary, zaczyna się przerywać. William, kurwo jebana, daj znak, William.
Ej, William, robisz coś kurwa? No nie mogę, no.
Martin, daj kurwa znak, William.
Ej, ojebał krzyża. Zobacz.
Jak ojebał krzyża.
No ojebał pół krzyża, widzisz, kurwa?
Czyli nie boli go krzyż.
<laughs> Kurwa, jaki tekst. O,
To może być Jurek.
o kurwa.
Jest.
Ej, idzie. Zajebał cię właśnie, MAMMON.
Jurek. Nie, nie zajebał mnie.
Ty. Wygląda jak kosmita jebany.
Nie mnie. Ej, słyszycie mnie?
No słyszę, słyszę. O kurwa! To ty dyszysz. Dobra, William Martin, atak.
To Synkrofa. Synkrofa zajebał.
Ej, William, give us a sign. Give us a sign.
Ty. Luki, żyjesz?
Ta.
Atakował coś tam nas.
Ty,
No ale to dlaczego mówisz, że mnie
Zobacz, drugiego
ej, słyszycie mnie?
zajebał, jak ja
Halo?
krzyża ojebał, drugiego krzyża już opierdolił.
Ej, słyszycie mnie? Halo?
będzie?
Dobra, dajmy Jureja i wypierdalajmy. Nudny level, idziemy na koszmarny.
No i Revenant był.
<laughs> Kurwa!
No co, no.
Co się stało?
No
Jest
I mnie dorwał.
dobra, dobra, już wybieram już następny.
jak jest.
Co, przegraliśmy?
A.
No dobra. Ta, przejebać.
Serio?
Ta.
Kurwa.
To nie tu.
Co to jest, ty? Zdjęcie robię. Niosłem coś.
Ej, zimno w chuj tu jest chyba.
Ty, auto się już odpaliło.
Ile masz stopni?
Słyszysz to, kurwa?
11.
Koszmar jest.
To zimno?
Jest tablica o chuja! Mam tablicę o chuja.
Gdzie?
Na piwnicy.
Co?
Nazywa się Karen Johnson.
Karen Johnson, ty. Powinno być, że to się buja.
I albo samemu, albo w grupie.
Karen, where are you?
No, powtarzę, kurwa, how kurwa, ile ma lat, no?
Karen, where are you? Karen, where are you? Karen, where are you?
How old are you?
Karen, where are you? Karen, how old are you? Karen, how old are you?
Ile?
3, 5.
35 lat, stara prukwa. Dawaj dalej. Who killed you? Cokolwiek, kurwa, nie wiem.
What is your favorite room? What is your favorite room? Pytaj.
What is your favorite room? What is your favorite room?
O! Już garaż, garaż, garage, chodźcie. Bierz tam tablicę i do garage.
Garage, ta.
Karen, show yourself, Karen,
Palić na dole.
Na chuj, kurwa, skoro w garażu jest.
show yourself. Attack us, attack us, attack us, attack us.
No, bo ona tu w jakim garażu?
Karen, attack us. No. O kurwa, attack us!
A, minus, minus, minus!
Kogoś zajebał.
Dobra, git.
Nie, nikogo nie zajebało. Give us a sign.
Ty, ona tu jest, ona tu kurwa jest w tym aucie zajebanym.
W garażu, dobra, kurwa, bierzemy tą furę. Kurwa, drzwi potrafisz otworzyć w głąbie? O kurwa.
Jak kurwa otworzyć drzwi?
Kurwiłeś! Do siebie ciągniesz.
A, dobra. Myślałem, że duch mnie kontroluje.
Tam słychać, jak się ruchają.
No. Chyba ich dyma już, wiesz?
O, już ich nie ma.
To nie żyje. O, tu się wyjebał.
Tu się zesrali, patrz.
Dwóch naraz, kurwa!
Zabij ich tu w kiblu.
Karen, kurwa, co zrobiłaś? O, jak wygięło.
Ty kurwo jebana ty.
<laughs> Co? <laughs> No chodź, napierdalamy z nią. Dobra, kurwa, i co teraz? Ty, spadł.
Ty czajnikiem mi zajebała.
Ty, rzuciła czymś. A jaki, kto rzucał? Jakiś duch był, co rzucał? Poltergeist chyba rzucał? Kurwa, tu się nie da schować. Ja pierdolę. O! O! Jak mnie ojebał? Gdzie, kurwa? Trzymam drzwi przecież. To jest. Kurwa mać. Gdzie ona jest?
Co?
Siema, siema, co jest, kurwa?
Luki.
Siemano, witam.
Ej, widzieliście to? Mamona rzuciłem czajnikiem, on mówi, że kurwa duch.
<laughs> Naprawdę tak się da?
Ty, dawaj, dawaj.
<laughs>
Dawaj go straszymy, dawaj, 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 dawaj.
<laughs>
Rzucaj go kurwa czajnikiem, bo to chuj. Pa, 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 ja rzucę, czekaj. Pa, pa, pa. Patrzysz?
Ta, dawaj. O kurwa, on deda, on deda, on deda, on deda.
Gdzie ten duch, kurwa? Czemu ja... A, tutaj się czołga.
O, idzie, idzie. Malutki jakiś, to jest 35 lat, kurwa, niby?
Nie wiem.
Spierdalam stąd.
<laughs> Revenant, kurwa. Kurwa. <laughs> Ale nas dymają.
Chuj, spierdoliłem, nie mogę nic zrobić.
Ty, mamon.
Tak?
Mamon.
Teraz już tak.
Dobra, jeszcze raz, kurwa. Teraz na profesjonalnym, bo to nas wydymało ostro. Kurwa, jaka ta mapa jest wielka, człowieku.
Hello.
Ja muszę szukać po każdym namiocie, gdzie jest. O kurwa.
Sandra Taylor.
Ten jakby śpiewał.
Ej.
Ty, tu jest, tu.
Był tu. Tak, tak, tak. No właśnie.
Are you two times EU Masters? Hello. Give me a sign. Hello.
Sandra, where are you?
What is your name? Sandra. O
Hello, hello, hello. Siema, siema. Coś ten? Dasz coś? Kurwa.
No i chuj, dobra. Spierdalaj, spierdalaj. Spierdalaj, spierdalaj, Drakun, spierdalaj, no spierdalaj, to za mną, za mną, za mną, za mną.
No. O kurwa.
Dobra, przestałem.
Halo, Sandra, co ty odjebałaś?
Ty.
Sandra. O, jest, jest, jest.
Ej, jest tu!
O kurwa, ale się czołga.
Rób fotę, ja się wyjebię.
Kogo wyjebała?
Mamona.
Ja pierdolę. Dobra, ona jest tutaj.
Sprzedałeś kurwa nas.
Ona jest tutaj, ona jest tutaj.
O kurwa. Pierdalaj do mnie! Pierdalaj! Czołga się kurwisko!
Kurwa, rób fotę, rób fotę, rób fotę.
No nie da się... A, wyjebała mnie, nie dało się zrobić foty, halo!
Nie wiem, ty jesteś taki.
Ej, kurwa! Nie dało się zrobić foty, prawy przycisk nie działa, w ogóle aparat został zepsuty. Ale powinni zrobić po pierwsze nawet jumpscare'a, po drugie tej postaci nie widać nawet, że się czołga.
Dobra, chuj. Goryo to jest.
Ej, Luki, posłuchaj mnie, orby są.
Nie ma.
Zaufaj mi.
Nie ma. Goryo to jest. To jest Goryo.
Zaufaj mi, nie jest.
To jest Goryo. To jest Goryo. To jest Goryo.
Dobra, jest Goryo. Jest Goryo, masz rację, masz rację, masz rację.
Jak orby są? Nie ma.
Masz rację, nie mam, masz rację.
Nie ma kurwa orby.
Znaczy co?
Chuj, ja tam ufam. Ja myślę, dałbym Banshee generalnie. W kurwę bym dał Banshee, że to jest. <laughs>
No nie mogę, kurwa. Jak to Banshee było?
No, ja zaznaczyłem Banshee, bo mi Wizu powiedział.
Ja bym chciał dać, ja mówiłem na streamie teraz, żebym dał Banshee. I dałem Gorię, tak
Ale co?
Bo
jak ty.
Ale...
wy byliście z przodu, a ona ominęła was i pobiegła we mnie i mnie zabiła.
Ej.
Minęła was i mnie zabiła.
Głosowała jednego oponenta, miała bliżej innych.
Tak, dokładnie.
Dobra, kończymy na tym, czy się jeszcze...
Dokładnie tak, dlatego
Ta, możemy skończyć, chuj tam.
Chodźcie Discord.
Ty, ale ja tyle się dzisiaj nauczyłem od was. Ja kurwa nigdy nie grałem w te gry. Całe życie w Lola grałem i w Tibie, czaisz?
No widać, widać.
No kurwa, spierdalaj, zaznaczyłeś Goryo, kurwa. Coś do mnie mówisz, 7 lat kurwa w Minecrafta, 7 lat w tego.
Ale czemu? Kurwa, to pokazuje właśnie toksik, kurwa, Ligi Playerów, kurwa. Ty jesteś taki toksyczny, skurwysyn.
No, ty jesteś kurwę toksyczny akurat.
Ty jesteś taki toksik, co do ciebie nie powiem, kurwa, to od razu.
on jest tak toksyczny, że muchy w okolicy jego padają.
Uuu, goryl jebany się odpala.
No ale co mam ci powiedzieć, no kurwa, no wina moich starych, że mnie zostawili.
Spoko, ja też się bez starych wychowywałem. I co teraz? Nie narzekaj.
No i nic. I mamy kurwa zjebane życie.
Dobrze, że ja z rodzicami.
Nie, ja nie mam zjebanego życia.
Dobra, ale ja się postaram, bo kurwa, ja dzisiaj trollowałem w chuj, mi się wydaje. Ale ty też, MAMMON, kurwa, padłeś pierwszy i nas sprzedałeś wszystkich.
<laughs>
<laughs>
Co ty pierdolisz za farmazony, kurwa? Tam mi się nic nie da zrobić już.
Dzięki za giereczki dzisiaj.
Dobra, dzięki.
Spoko, dzięki.
Powiedziałbym, że do następnego. Nie wiem, czy jutro, raczej nie.
Nie no, z tydzień przerwy trzeba zrobić, jak chuj.
<laughs> No.
<laughs>
Dzięki jeszcze raz, elo.
No, dzięki chłopaki, trzymajcie się.
Elo, elo.
Idziemy kurwa spać. Dzięki jeszcze raz, że byliście. Na koniec outro od Neby. A po outro od razu koniec. Dzięki za suby, donaty, bitsy i obecność przede wszystkim, papa.